Witam. Czy kiedykolwiek patrzyłeś na kogoś z zachwytem, obserwując jego osiągnięcia, umiejętności lub sukces? Może był to sportowiec, który swoim treningiem i wytrwałością osiągnął poziom, o którym nawet nie śniłeś. Może był to ktoś, kto w walce pokazał niezłomność, precyzję i determinację. Czy wtedy pomyślałeś, chciałbym tak potrafić, ale ja nigdy nie będę w stanie tego zrobić? Pozwól, że ci coś powiem. Jeśli widzisz w kimś coś, co cię inspiruje, jeśli podziwiasz czyjeś zdolności, to nie dlatego, że są one poza twoim zasięgiem. Wręcz przeciwnie. To dlatego, że ta sama siła, ten sam potencjał, ta sama zdolność istnieje również w tobie. Podziw, który czujesz, to sygnał. To jak lustro, które odbija twoje własne ukryte możliwości. Dlaczego to jest ważne w sporcie? Bo każdy mistrz, każdy zwycięzca, każdy sportowiec zaczynał dokładnie tak jak ty. Zaczynał z marzeniem, które było równie niejasne i odległe. Ale różnica polegała na tym, że uwierzył w siebie. Wstał z kanapy, odłożył wymówki i zaczął działać. Ty również masz tę moc. Jeśli widzisz kogoś na podium, pamiętaj, nie ma niczego, co powstrzymuje cię przed tym, abyś i ty tam stanął. To, co dziś wydaje się niemożliwe, stanie się rzeczywistością, jeśli zaczniesz działać. Sukces nie wymaga idealnych okoliczności. Sukces wymaga wytrwałości, odwagi i wiary, że zasługujesz na więcej. W sporcie, tak samo jak w życiu, droga do zwycięstwa to seria małych kroków. Nikt nie rodzi się mistrzem. Każde zwycięstwo zaczyna się od decyzji, że stajesz się lepszą wersją siebie. Każdego dnia, choćby o jeden procent. Podziw to początek drogi. Gdy widzisz sportowca, który daje z siebie wszystko, zapytaj siebie, co widzę w nim, co również mogę odnaleźć w sobie. Może to jest jego wytrzymałość, jego technika, jego sposób radzenia sobie z presją. Każda z tych rzeczy jest dostępna dla ciebie, jeśli zdecydujesz się podjąć wyzwanie. Walka, trening, wysiłek – to wszystko uczy cię, że najważniejsza walka to ta, którą toczysz z własnymi ograniczeniami. Z chwilami, gdy twój umysł mówi, to za trudne, nie dam rady. W tych momentach musisz pamiętać, że masz w sobie to, czego potrzeba. Pokonaj strach i działaj. Często to, co cię powstrzymuje, to nie brak zdolności, ale lęk przed porażką. Ale nie myl porażki z końcem.
Porażka to nie przeciwnik, to nauczyciel. Każdy upadek to okazja, by powstać silniejszym, bardziej świadomym i gotowym. Nie bój się marzyć na wielką skalę. Gdy patrzysz na tych, którzy osiągnęli wielkie rzeczy, wiedz, że i ty możesz tam być. To nie kwestia talentu. To kwestia decyzji, aby przestać oglądać życie z boku i zacząć działać. Twoje ciało jest zdolne do niesamowitych rzeczy. Twoje mięśnie mogą być silniejsze, twoja wytrzymałość większa, a twój umysł ostrzejszy. Ale potrzebujesz wiary w to, że to możliwe. Każdego dnia, gdy wstajesz i dajesz z siebie więcej, robisz krok w stronę mistrzostwa. Nie patrz na to, co jeszcze musisz zrobić. Patrz na to, co już zrobiłeś i jak daleko możesz zajść. Zasługujesz na sukces. Nie myśl, że sukces jest zarezerwowany dla wybranych. Sukces jest dla tych, którzy wierzą, że są go warci. A ty jesteś tego wart. Twoja praca, twoje poświęcenie, twój pot i twoje marzenia. Wszystko to składa się na drogę, którą właśnie pokonujesz. Pamiętaj, jeśli widzisz w kimś mistrza, to dlatego, że masz w sobie tę samą iskierkę. Twoim zadaniem jest tylko rozniecić ten ogień. Przestań wątpić w siebie. Przestań odkładać swoje marzenia na później. Zacznij już teraz. Ty jesteś swoim największym rywalem i największym sprzymierzeńcem. Nie podziwiaj z boku. Zacznij działać. Twoje zwycięstwo jest bliżej niż myślisz. Uwierz w siebie, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Ty jesteś siłą, której potrzebujesz. Ty jesteś potencjałem, który widzisz w innych. Ty jesteś mistrzem w drodze na szczyt. Idź i zrób to. Nie dla nikogo innego, dla siebie. Mistrzostwo zaczyna się w twoim umyśle. W sporcie, tak jak w życiu, wszystko zaczyna się w twoim umyśle. Możesz mieć najsilniejsze ciało, najlepszy sprzęt i najbardziej zaawansowaną technikę, ale jeśli twój umysł nie jest twoim sprzymierzeńcem, nigdy nie osiągniesz swojego pełnego potencjału. Dlaczego? Bo to, jak myślisz, kształtuje twoje decyzje, twoje nawyki, twoją wiarę w siebie. Twoje myśli to fundament twojego sukcesu. To, co dziś myślisz o sobie, jutro stanie się twoją rzeczywistością. Jeśli wierzysz, że jesteś silny, niepowstrzymany i zdolny do wielkich rzeczy, twoje ciało zacznie działać w zgodzie z tym przekonaniem.
Jeśli jednak karmisz swój umysł wątpliwościami, strachem i wymówkami, to właśnie one zaczną rządzić twoim życiem. Dieta mentalna. Klucz do zwycięstwa. Często mówimy o diecie fizycznej. Co jeść, czego unikać, jak dostarczać organizmowi odpowiednich składników, aby osiągnąć najlepsze wyniki. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, czym karmisz swój umysł? Dieta mentalna to świadome wybieranie myśli, które budują, a nie niszczą. To eliminowanie negatywnych przekonań i zamienianie ich na te, które cię wzmacniają. To odrzucanie destrukcyjnych opinii innych ludzi, unikanie toksycznych środowisk i otaczanie się inspirującymi ideami, które wspierają twój rozwój. Każda myśl, którą karmisz swój umysł, ma moc kształtowania twojego życia. Dlatego zadaj sobie pytanie, czy to, co myślę o sobie i swoich możliwościach, pomaga mi czy szkodzi? Czy moje myśli są moim sprzymierzeńcem czy wrogiem? Nawyki. Twoja droga do mistrzostwa. Twój sukces w sporcie zależy nie od jednego spektakularnego wysiłku, ale od codziennych, powtarzalnych działań. Twoje nawyki to twój los. Jeśli każdego dnia wstajesz i robisz to, co trzeba, trenujesz, dbasz o swoje ciało, kształtujesz swoje umiejętności, budujesz fundament pod sukces. Ale nawyki nie kończą się na ciele. To również codzienna dyscyplina w zarządzaniu myślami i emocjami. Wyrobienie nawyku pozytywnego myślenia to nie miły dodatek, to konieczność. Bo w chwilach, gdy twoje ciało jest zmęczone, to właśnie twój umysł musi cię poprowadzić dalej. Jeśli rano zaczynasz dzień od afirmacji, jeśli w ciągu dnia przypominasz sobie, że jesteś zdolny do wszystkiego, jeśli wieczorem analizujesz swoje postępy i myślisz o tym, co możesz poprawić, to właśnie budujesz nawyki, które prowadzą cię do sukcesu. Twoje myśli są twoją bronią. Wyobraź sobie, że twój umysł to najpotężniejsze narzędzie, jakie posiadasz. To on decyduje, czy poddasz się w trudnym momencie, czy znajdziesz w sobie siłę, by iść dalej. To on decyduje, czy uwierzysz w swoje możliwości, czy zrezygnujesz przed osiągnięciem celu. Dlatego traktuj swój umysł jak sojusznika, którego musisz codziennie szkolić. Jak? Wybieraj myśli, które cię wspierają. Wyobrażaj sobie swoje zwycięstwa. Wizualizuj siebie stojącego na podium, czującego dumę z osiągnięcia swojego celu. Każdego dnia przypominaj sobie, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby wygrać. Nie ma sukcesu bez odpowiedniego środowiska. Otoczenie, w jakim się znajdujesz, również wpływa na twój umysł.
Jeśli przebywasz wśród ludzi, którzy ciągle narzekają, którzy wątpią w twoje możliwości, którzy podcinają ci skrzydła, to tak jakbyś codziennie jadł zatrute jedzenie. Znajdź ludzi, którzy cię wspierają, którzy widzą w tobie potencjał, którzy motywują cię do działania. Pamiętaj, że otoczenie, które wybierasz, kształtuje twoje myśli, a twoje myśli kształtują twoje życie. Myśl jak mistrz, działaj jak mistrz. Mistrzostwo zaczyna się od decyzji, że przestajesz grać na pół gwizdka, że przestajesz zadowalać się przeciętnością, że codziennie podejmujesz wyzwanie, by być lepszym niż wczoraj. Nie pozwól, by negatywne myśli, lęki czy wymówki zatrzymały cię przed osiągnięciem tego, o czym marzysz. Twój umysł jest twoim najpotężniejszym narzędziem. Naucz się go używać. Twórz nawyki, które cię wspierają. Buduj dietę mentalną, która będzie cię wzmacniać każdego dnia. A gdy przyjdzie dzień walki, na macie, na ringu, w życiu, będziesz gotowy. Bo nie tylko przygotowałeś swoje ciało, ale przede wszystkim swój umysł. I pamiętaj, to, co widzisz w innych, jest również w tobie. Każdy mistrz był kiedyś początkującym. Ty również możesz być mistrzem. Wszystko zależy od tego, jak myślisz i co wybierasz każdego dnia. Stań się swoim własnym bohaterem. Uwierz w siebie. Uwierz, że masz moc, by stworzyć życie, o jakim marzysz. A potem działaj, bo sukces to nie kwestia szczęścia. To kwestia decyzji i codziennego działania. Ty masz tę moc. Teraz tylko musisz po nią sięgnąć. Przestań marzyć. Zacznij działać. Dosyć gadania. Dosyć czekania na idealny moment. Idealny moment nie istnieje. Jeśli siedzisz i zastanawiasz się, czy masz to, czego potrzeba, pozwól, że ci to powiem. Masz. Ale samo posiadanie nic ci nie da. Musisz to wykorzystać. Masz dwie drogi. Możesz patrzeć, jak inni robią to, o czym ty marzysz, albo wstać, zacisnąć zęby i stać się jednym z nich. Każdy twój trening, każda chwila, gdy wylewasz pot, każda decyzja, by wstać rano i walczyć, to wszystko cię buduje. Ale tylko wtedy, gdy jesteś gotów pchać się dalej, mimo bólu, mimo zwątpienia, mimo słabości. Zwycięstwo nie przychodzi łatwo. Jeśli tego chcesz, musisz pokazać, ile jesteś wart. Podziwiasz kogoś? Świetnie, ale podziw to za mało. Wiesz, co robią mistrzowie?
Widzą w innych inspiracje i wykorzystują to, by stawać się lepszymi. Ty też możesz być na szczycie, pod warunkiem, że przestaniesz użalać się nad sobą i weźmiesz się do roboty. Nie czekaj, aż ktoś cię poprowadzi. Bądź swoim własnym liderem. Nie ma skrótów. Nie ma drogi na skróty. Ale wiesz co? Jeśli podejmiesz decyzję, że każdego dnia dasz z siebie więcej niż wczoraj, jeśli zbudujesz w sobie mentalność zwycięzcy, to któregoś dnia spojrzysz w lustro i zobaczysz kogoś, kogo zawsze chciałeś zobaczyć. Mistrza. To twoje życie, twoje wybory, twoja walka. Ale pamiętaj jedno. Nikt nie zrobi tego za ciebie. Możesz być silny, możesz być szybki, możesz być najlepszy, ale musisz w to uwierzyć i działać. Teraz, nie jutro, nie za tydzień. Teraz. Więc wstań, załóż rękawice, wyjdź na ring, czy to dosłownie, czy metaforycznie, i pokaż sobie, że możesz. Nie czekaj na aprobatę innych. Stań się tym, kogo podziwiasz. Jesteś gotowy. Teraz idź i wygraj. Pozdrawiam.